Pokażę Ci, jak możesz zmienić długość muzyki w Reelach. Czyli jeśli chcesz stworzyć Reel, ale nie chcesz, żeby muzyka trwała przez całe wideo, dziś pokażę Ci, jak to zrobić. To bardzo proste, działa tak samo, niezależnie od tego, czy masz iPhone A, czy dowolny smartfon. Wchodzimy do Instagrama, a gdy jesteśmy w aplikacji, naciskamy przycisk tworzenia. Następnie w dolnym menu przechodzimy do panelu Reel i wybieramy wszystkie filmy, które chcemy dodać do Reela. Jeśli jest tylko jeden, wybieramy jeden. Na przykład ja wybiorę tylko ten tutaj. Gdy już wybierzemy wideo lub zdjęcie, które chcemy dodać jako Reel, naciskamy przycisk muzyki i wybieramy piosenkę, którą chcemy dodać, na przykład nową piosenkę Lady Gagi. Naciskamy dalej, wybieramy fragment utworu i naciskamy gotowe. Teraz piosenka obejmuje cały reel. Jak więc zmienić jej długość? Naciskamy edytuj wideo, a następnie, jak widzicie, po naciśnięciu na piosenkę możemy edytować jej długość. W ten sposób, w tym przykładzie przez ten fragment będzie muzyka, a od tego momentu będzie tylko dźwięk wideo bez muzyki. Do zobaczenia. Dziękuję.